O, tutaj jesteście, droga skijumpingfamily. Wyobraźcie sobie, że wracam właśnie z Wisły, gdzie wraz ze świętym Mikołajem rozdawaliśmy prezenty dla tych skoczków, którzy nas najbardziej zaskoczyli na plus w tym sezonie Pucharu Świata. A co dla tych, którzy zaskoczyli nas negatywnie? No niestety, posypały się rózgi. Ale co kto dostał i dlaczego? O tym więcej w odcinku, do którego link macie w opisie. Zapraszam, pozdrawiam, ho, ho, ho!
Jak widać, pomocnik Mikołaja już wrócił do swojej dziupli i zaraz Wam tutaj opowie o tym, komu Mikołaj w Wiśle rozdał prezenty, a komu dał rózgę. Jak widzicie, u pomocnika Mikołaja w dziupli świąteczny klimat, jest choineczka, są tutaj jakieś krasnalki, jest czapeczka, także no powiedzmy święta już tuż, tuż, także no jest ten klimacik. Dobrze, przejdźmy do konkretów, bo się już za długo w tym wstępie rozgadałem, a naprawdę tych prezentów było sporo. Rózg też więcej niż się spodziewacie, także no co? Zacznę może od naszej reprezentacji, od reprezentacji polskiej. Tutaj taki wielki prezent, który by się nie zmieścił nawet w całej tej mojej dziupli, dla oczywiście Kacpra Tomasiaka. Nasz 18-latek niedzielny konkurs skończył na 5. miejscu. No, piękna sprawa. Jedyny polski zawodnik, który w każdym konkursie punktował. No a właśnie w niedzielę dołożył to spektakularne 5. miejsce, co jest najlepszym wynikiem Polaka w tym sezonie, ale miejmy nadzieję, że to nie utrzyma się długo, że Kacper pójdzie jeszcze dalej, bo chyba aktualnie w nim jedyna nadzieja. Ja wiem, że Piotrek Żyła był drugi po pierwszej serii, za to też taki skromny, bo skromny, ale prezencik dla zawodnika klubu z Wisły się należy, dla mieszkańca Ustronia. A malutki za co? Właśnie za to, jak się Piotr potrafił w ten weekend przebudzić, zmobilizować. Szczególnie właśnie w tej pierwszej serii, gdzie widać było, że trafił w próg, była ta energia z bananów i naprawdę to kapitalnie oddało. Piotr ciągle w jednym skoku potrafi rywalizować z najlepszymi. Gorzej jest, gdy trzeba oddać ten drugi skok. No tam już się pojawiły problemy, ale i tak 7. miejsce No, <laughs> drugie miejsce w dziesiątce Polaka w tym sezonie i to w jednym konkursie, więc no, też z perspektywy Piotra i Polskiej musimy z tego wyniku być zadowoleni, bo nie oszukujmy się, no podium tutaj dla Piotra, czy nawet dla Kacpra byłoby na ten moment jeszcze trochę na wyrost, ale kto nam zabrania marzyć. Sezon dopiero się przecież rozpoczął. Prezent dla Kacpra Tomasiaka oczywiście ogromny, gigantyczny, fantastyczny, tak jak fantastyczna jest forma Kacpra i w ogóle to wszystko, co prezentuje sobą, te spokojne wypowiedzi, ta rozwaga, chłodna głowa, którą Kacper zachowuje cały czas, naprawdę jest coś godnego podziwu i coś, czego w polskich skokach dawno, oj dawno nie mieliśmy. Jak my tego potrzebowaliśmy, takiego juniora, takiego nowego zastrzyku energii. Specjalnie unikam słowa Tomasiakomania, bo na to jeszcze oczywiście za wcześnie, ale spokojnie. Ja widzę, czuję, mam nadzieję i głęboko w to wierzę, że to nie będzie jakiś jednosezonowy wyskok, tylko naprawdę Kacpera stać na utrzymanie się w światowej czołówce przez długie lata. Ale co jeszcze w tej polskiej kadrze? No już święty Mikołaj wiózł prezent do Wisły dla Kamila Stocha za dobre, nawet bardzo dobre wejście w ostatni sezon. No ale niestety po piątkowych kwalifikacjach ten prezent został gdzieś odłożony do szafy. No niestety, ta Wisła była dla Kamila fatalna. To nie jest według mnie żadna hiperbola. No, 51. miejsce w kwalifikacjach, bodajże 27 czy 8 w konkursie niedzielnym. Nie tak sobie na pewno Kamil wyobrażał pożegnanie z pierwszą z dwóch rodzimych skoczni, także na pewno lekki smutek z tego powodu jest. Ale też nauczka dla Kamila, żeby właśnie przed Zakopanem, gdzie będzie już to definitywne pożegnanie z polską ziemią, tak bardzo się nie napalać, bo widać było, że od pierwszego skoku w tej Wiśle Kamil był przemotywowany. Zresztą sam o tym później otwarcie stwierdził. No a co, teraz musimy przejść do... A nie, przepraszam, jeszcze jest jeden prezent w polskiej kadrze, ale musimy się przenieść do kadry kobiet, bo to jest oczywiście prezent dla Anny Twardosz, Marcina Bachledy i Stefana Huli za 10. miejsce w konkursie na normalnej skoczni w Falun, gdzie Polka szybciej wskoczyła do top 10 konkursu niż jakikolwiek skoczek płci męskiej z Polski, także to na pewno jedno z większych zaskoczeń tego sezonu. Chociaż czy ja wiem, patrząc na to, jak wyglądało Ani lato, mniejsza z tym. Ważne, że Ani udało się chociaż w jakimś stopniu przenieść to lato na zimę. Punkty też w każdym konkursie jak Kacper Tomasiak. I cóż, oby tak dalej, trzymamy kciuki. Powiem Wam, tak sobie na spokojnie myślę, Jakby się parę klocków dobrze ułożyło, to ten nasz miks na igrzyskach przy fantastycznych skokach Ani Twardosz, przy niezłych próbach męskich może nie wyglądać tak blado, jak zawsze wyglądał. A jeśli by to był tak szalony konkurs jak bodajże w Pekinie czy w Pjongczangu, tam gdzie Ania Baczkowska zrobiła show, jeśli chodzi o kontrolę sprzętu, to naprawdę może to się różnie potoczyć, żeby się nie okazało, że naszym jedynym medalem albo szansą na medal taką naprawdę mocną będzie ten konkurs drużyn mieszanych. Ale do tego jeszcze daleko, jeszcze dużo pracy, szczególnie przy Poli Bełtowskiej, która na razie lepsze skoki miesza z gorszymi. Obiecałem Wam ostatnio, że będzie trochę więcej o kobietach dzisiaj, także jest. Ja obietnicy dotrzymuję. No i co? Trzeba przejść do tych rózg w polskiej kadrze. No i to nie będzie, że tak powiem, zaskoczenie. No, Aleksander Zniszczoł, no. Tutaj taka rózga mniej więcej tak wielka jak wielki prezent należał się Kacprowi Tomasiakowi. Już nie chcę tutaj się rozwodzić. Olek tylko w Wiśle potwierdził, że na ten moment do Pucharu Świata się nie nadaje. A nadaje się Maciej Kot, dla którego też taki mały prezencik za cierpliwość, za ciężką pracę w ostatnich miesiącach się należy. To jeszcze tak tytułem uzupełnienia. Druga rózga moim zdaniem dla Dawida Kubackiego. Niestety to będzie kolejny sezon, gdzie Dawid Kubacki będzie się miotał między trzecią a czwartą dziesiątką. Moim zdaniem to będzie sezon bardzo podobny jak ostatni. Pewnie, jak w sumie to jak dwa ostatnie. Pewnie koło tego 30., 35 miejsca zakończy w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. No i niby każdy mówi, że ze skoku na skok jest coraz lepiej, ale tabela tego nie pokazuje. No i nawet mi się nie bardzo już o tym chce gadać. Czy coś jeszcze z polskiej kadry? Patrzę na moją ściągawkę. Nie, to już wszystko. A, przepraszam. O, jeszcze jedna sprawa. Dlaczego nie ma rózgi dla Pawła Wąska? Też przecież obniżył swoje loty bardzo w stosunku do ostatniego sezonu, a to nie ma tej rózgi dlatego, iż moim zdaniem coś w Wiśle u Pawła ruszyło. Te skoki były lepsze. Jeszcze może nie przełożyło się to na wyniki i na punkty, ale moim zdaniem jakiś tam lekki postęp był. Jeśli to Paweł utrzyma, to myślę, że powoli powinien się z tego swojego dołka wydostać. Dlatego jeszcze z tą rózgą się wstrzymaliśmy. No i co? Zostawmy polską kadrę, przejdźmy za naszą zachodnią granicę, przemierzmy przez Odrę i jesteśmy w Niemczech, a tam też dwa duże prezenty dla Filipa Raimunda i Felixa Hoffmana, którzy dokonali rewolty w kadrze Stefana Horngachera, którzy wywrócili tą hierarchię o 180 stopni. Może Raimund aż tak nie, bo on gdzieś tam był tym skoczkiem numer 3-4, ale Hoffman z tego skoczka numer 6-7 stał się taką solidną dwójką.
Najlepszy sezon w karierze, nawet jeśli już by się skończył, dla Felixa Hoffmanna. Philipp Raimund także już wskoczył na podium, zresztą Hoffmann tak samo. Raimund czwarty w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Kapitalny początek sezonu. Ja się boję o ich głowę przed turniejem czterech skoczni, jak to na nich spoczną oczy wszystkich niemieckich kibiców spragnionych, aby Złoty Orzeł wrócił do Niemiec. No ale zobaczymy, jak sobie poradzą i jak długo będą się utrzymywać w czubie tabeli. No ale są też dwie wielkie rózgi i to nie wiem, czy nie są największe rózgi w całej stawce Pucharu Świata. Oczywiście mowa o Andreasie Wellingerze i Karlu Geigerze. No szczególnie ten drugi po prostu w Wiśle to już przechodził sam siebie. Dwa razy Karl Geiger nie zdołał przejść nawet przez kwalifikacje. No to naprawdę jest zapaść, której chyba nikt się nie spodziewał, której dawno w skokach nie widzieliśmy, żeby tak wybitny zawodnik w kilka miesięcy obniżył swoje loty o 40, nawet 50 miejsc w klasyfikacji. No i zobaczymy, co zrobi Horngacher z tym fantem, z tym nieprzyjemnym fantem, który mu się trafił na początku sezonu. Czy będzie wysłanie na jakiś spokojny trening obu panów. Jest teraz Klingenthal, domowa skocznia. Tam Geiger w zeszłym sezonie trochę niespodziewanie dwa razy triumfował, a tutaj naprawdę zapowiada się kiepścizna. Zobaczymy, może znów się zmobilizuje. Na razie to wygląda kiepsko i zaskakująco, jeśli chodzi o kadrę Niemiec. Teraz zbiorowy prezent dla całej japońskiej kadry, zarówno męskiej, jak i żeńskiej. U mężczyzn trzeci Ryoyu Kobayashi, szósty Ren Nikaido, 15. Naoki Nakamura. Mówię tutaj o klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Także punktuje już 3 razy Tomofumi Naito, który wcześniej nigdy tego nie zrobił przez 32 lata swojego życia. U kobiet Nozomi Maruyama liderką Pucharu Świata. Naprawdę samurajowie weszli w ten sezon olimpijski mocno i powiem Wam, że jeśli dzisiaj byłby rozgrywany konkurs o Mistrzostwo Olimpijskie, to naprawdę liczyliby się w walce o nie, nie mówiąc już o mixtach, bo tam byliby murowanymi faworytami. No a tutaj naprawdę bardzo, bardzo solidne skakanie, jeśli chodzi o zawodników z Azji. No i też pamiętajmy, jaki oni koloryt wprowadzają do tego naszego Pucharu Świata. No ta cieszynka Ryoyu z kolegami w Wiśle, gdy myślał, że wygrał konkurs Pucharu Świata, to już przejdzie do historii skoków. Ostatecznie trochę radość przedwczesna, bo zabrakło 0,9, ale naprawdę ten japoński luz i przede wszystkim ich skoki mogą się bardzo, bardzo podobać.
A jeśli chodzi o zbiorową rózgę dla jakiegoś kraju, no to trzeba tutaj popatrzeć w kierunku Norwegów. Norwegowie, którzy z szóstki największych reprezentacji są na ten moment najgorszą. Tak, są za nami w Pucharze Narodów dzięki temu świetnemu występowi Tomasiaka i Żyły w drugim konkursie w Wiśle. Zresztą w sumie świetnemu występowi, znaczy może tak, dobremu występowi całej kadry naszej. No, Norwegowie są za nami na szóstym miejscu, najlepszy w klasyfikacji generalnej Lindvik, pozycja 16. Oczywiście Sundal już dwa razy zaliczył problemy sprzętowe. Najpierw suwak, później wiązanie, więc dwa razy nie wystartował, nie ze swojej winy. No ale na razie tutaj duet Welta Fannemel ma spory orzech do zgryzienia. A teraz dwa bardzo fajne prezenty dla dwóch rodzynków w czołówce. Oczywiście mowa o Władimirze Zografskim i Valentynie Fubercie. Może najpierw zacznę od Bułgara. Już trzy razy w tym sezonie był w czołowej dziesiątce, otarł się o podium w Ruce. Oczywiście to był jednoseryjny konkurs, ale później potwierdził Vlado to, że naprawdę aktualnie jest skoczkiem światowej czołówki i każda kadra by go chciała. Tak, nawet austriacka. Świetna praca wraz z Grzegorzem Sobczykiem i Stefanem Horngacherem kończy się tym, że Vlado już ma sezon życia, aktualnie 179 punktów i 11. miejsce dla sympatycznego Bułgara. Francuz dwa miejsca niżej, 130 punktów i też trzy konkursy z rzędu zaliczył już w czołowej dziesiątce, piąty w Ruce, dwa razy dziesiąty w Wiśle. Zobaczymy, jak panowie to przełożą na dalszą część sezonu, ale naprawdę powiem Wam, że ich obecność w czołówce mnie tak cieszy. To jest taka fantastyczna informacja dla całej dyscypliny, że mamy dwóch takich rodzynków, że ta liczba krajów liczących się w walce o końcowy triumf się zwiększa. I co? Trzeba się cieszyć. Ja za nich bardzo mocno ściskam kciuki. Uwielbiam takie historie, takich skoczków później się pamięta latami, a jeśli chodzi o Francuzów, no to za niedługo Vincent Descombes-Sevoie i Emmanuel Chedal mogą już pójść w niepamięć, bo pojawi się od nich ktoś lepszy. Czy któryś z nich stanie na podium w tym sezonie? No zobaczymy, ale naprawdę to, jak w tym momencie skaczą, to zasługuje na prezent od świętego Mikołaja. Idąc tropem tych prezentów dla skoczków z takich może mniejszych reprezentacji, no to prezencik dla Witalija Kaliniczenki, który już dwa razy w tym sezonie punktował. To są jego pierwsze punkty w życiu. Czekał na to, podobnie jak na Ito, ponad 30 lat i aktualnie jest numerem 1 w ukraińskiej kadrze przy problemach Jewhena Marusiaka. W tych prezentach nie mogę zapomnieć o liderach Pucharu Świata. Domen Prevc po Wiśle przejął ten żółty plastron swojego kolegi Anżela Niszka i za ten początek sezonu dla obu oczywiście należy się duży prezent, a także dla Roberta Hrgoty.
Dla ich trenera to, co on robi ze Słoweńcami, gdy przejął ich w tych dziwnych okolicznościach w trakcie Mistrzostw Świata w lotach na skoczni w Planicy, po tym występku Timiego Zajca, myślę, że Domen, Andrzej i cała Słowenia wiszą Timiemu buteleczkę jakiegoś dobrego trunku. Nie wiem, co tam Timi lubi, ale naprawdę Robert Hrgota na tym stanowisku spisuje się fantastycznie. Może na razie trochę brakuje im szerszej grupy, bo poza Prevcem i Laniszkiem jest Zajc, który wiadomo ma swoje wyskoki. Zapunktował też parę razy Oblak, ale na przykład Lovro Kos jest kompletnie rozsypany. Niemniej jednak dwóch liderów Pucharu Świata, znaczy dwóch zawodników na dwóch pierwszych miejscach, no każda reprezentacja chciałaby się za to zamienić. Także tutaj dla Hrgoty, dla Domena, dla Anże prezencik od świętego Mikołaja. A dla jakiej reprezentacji rózga? Ano dla Austrii rózga, bo podopieczni Andreasa Widhölzla nam się zacięli. Coś niedobrego się z nimi stało od Falun. Oczywiście, ja wiem, mają Tschofeniga, Hoffmana, Krafta, Herla i Embachera w dziesiątce, a na 12. miejsce Manu Fettnera. Powiecie, że chłopie, co ty mówisz, jaka rózga dla nich. Są najlepszą reprezentacją, prowadzą w Pucharze Narodów. No ale wiecie, no, za mało tych rózg by było. Ten drugi konkurs w Wiśle bardzo słaby. Widać, że pojawiło się tam jakieś zdenerwowanie, bo wiecie jak to jest. Gdy wygrywasz coś seryjnie przez cały rok, a potem się coś zacina, no to pojawia się taka nerwowość, nie wiadomo co robić. No i widać, że sam Andy Widhölzl ma tutaj mały problem. Jeszcze bym tutaj się nie zapędzał w tych mówieniu o końcu austriackich skoków, bo zaraz może przyjść Klingenthal i oni mogą stanąć w trójkę na podium. Tym bardziej jeśli wróci Stefan Kraft, a podobno ma wrócić. No ale ta Wisła była dla nich na pewno słaba. To, że nie było nikogo w dziesiątce, to jest zawsze duży minus, jeśli chodzi o kadrę Austrii. To zawsze jest taki wyjątkowy konkurs, zawsze na to wszyscy postronni kibice zwracają uwagę. O, patrzcie, nie ma Austriaka w dziesiątce. Zapiszmy. Stąd ta rózga ode mnie. Może mała, taka malutka, rózgeczka. Rózgunia, czy jak się powinno mówić? Nie wiem, możecie mi napisać, jakie jest zdrobnienie od rózga. Chyba rózgeczka, ale to dziwnie brzmi. Mniejsza o to. Czy czegoś nie pominąłem? O, tak wiem. Jeszcze kadra Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Tutaj też jeden mały prezent dla Jasona Colby'ego. Świetny sezon juniora amerykańskiego.
I mała rózga dla Tate'a Franca, który na razie się nie potrafi odnaleźć w tym sezonie. W poprzednim był jego objawieniem. No i na razie też trochę jak w kadrze Niemiec. Mała zmiana układu sił, jeśli chodzi o kadrę USA, ale też mają już 4 zawodników z punktami, także na pewno mogą być, myślę, że zadowoleni. Przede wszystkim właśnie z Colby'ego, który już 44 punkty, 27 miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. No, rumiany młodzieniec tutaj na razie wojuje śmiało w tym sezonie. Teraz miał być ich domowy weekend w Lake Placid. Niestety już kilka miesięcy temu organizatorzy się wycofali. Jedziemy do Saksonii, do Klingenthal, w Auckland Arena, która zawsze czeka tylko na jakieś zastępstwo, aby wskoczyć do kalendarza. No i co? Zobaczymy, jak tam będzie się dalej układało. Jeśli chodzi o karuzelę Pucharu Świata, to już wszystko, co przygotowałem na dziś. O nie, przepraszam, zapomniałbym o najważniejszym. Na koniec akurat zostawiłem duży prezent, i to nie jest żadna ironia z mojej strony, dla jury, dla wszystkich oficjeli Pucharu Świata. Dziękujemy Wam. Dziękuję ja w imieniu całej Ski Jumping Family i przekazuję duży prezent od Świętego Mikołaja za to, że przestaliście tańczyć z belkami. Naprawdę dziękujemy za to. Prawie wszystkie konkursy rozegrane z jednej platformy, czasem tylko jakieś kosmetyczne zmiany. Naprawdę dużo lepiej to się ogląda i dziękujemy Wam za to z całego serduszka. Oby tak dalej, oby ten sezon się nam coraz bardziej rozkręcał, oby Polacy skakali coraz lepiej. Tego życzę sobie i Wam. Słyszymy się po Klingenthal. Trzymajcie się cieplutko i cześć!